24 listopada 2010 roku, 2:30. Schody do duchowej doskonałości. To napisz, moja umiłowana córko. Wiara czasem zamiera u moich najbardziej oddanych wyznawców, kiedy najmniej się tego spodziewają. Jest to ważne, bo to poddaje próbie ich wiarę, tak, że powrócą do mojego serca jeszcze silniejsi dzięki temu doświadczeniu. Nie lękaj się. To jest próba, którą pozwalam moim dzieciom przecierpieć, aby stały się silniejsze. Nie jest łatwo zachować swoją wiarę we mnie, moje dzieci, gdy jest tak wiele przeszkód, które blokują wasze oddanie się. Od czasu do czasu będziecie odczuwać w swojej duszy zupełną pustkę. To może pozostawić was w stanie braku spokoju, bo poczujecie się samotni, bez wsparcia. Moi wierni czciciele, musicie to zrozumieć. Pomimo samotności, której możecie doświadczać, nigdy nie jestem daleko. Wszystkie takie doznania mają jeden cel – umocnienie waszej wiary w taki sposób, aby zapewnić, że za każdym razem podejdzie się kilka kroków ku mnie. To właśnie jest nazywane schodami do duchowej doskonałości, którą jest niebo. Jest to długa droga i może to potrwać bardzo długi czas, by dotrzeć na wyższe stopnie. Każdy stopień może oznaczać nowe oświecenie co do lekcji, której musicie doświadczyć, zanim będziecie mogli uzyskać łaski, których potrzebujecie, by wznieść swoją duszę do duchowej doskonałości potrzebnej do wejścia do raju mojego Ojca. Za każdym osiągniętym stopniem zyskujecie nową świadomość tego, czego od was oczekuję. Może się to wam wydać ciężkie albo innym razem niesłuszne. Ale z każdym kolejnym stopniem, na który się wespniecie, stajecie się bardziej przenikliwi w rozumieniu prawdy mojego nauczania. Niektórzy wspinają się na te stopnie szybko, podczas gdy innym zajmuje to czas dla nich właściwy. Niektórzy wspinają się na te stopnie szybko, podczas gdy innym zajmuje to czas dla nich właściwy. Niektórzy z moich oddanych wyznawców mogą tracić odwagę i cofać się na raz 1, 2 albo 3 kroki. To jest naturalne. Inni, którzy idą zbyt szybko, nabierają pewności, która przekonuje ich, że rozumieją wszystkie duchowe sprawy.
Ale to jest sposób zwodziciela, abyście uwierzyli i przyjęli tę fałszywą pewność. Wszystkie udzielone wam dary mogą pochodzić tylko ode mnie. Zostały wam dane, moi wierni wyznawcy, z mojej bezgranicznej miłości do was. Nie możecie nigdy zakładać, że ponieważ wasza wiara jest mocna, to tego wszystkiego wy dokonaliście. Tak, wasza wiara może być silna dzięki waszej wrażliwości serca, ale to także jest darem ode mnie. Aby osiągnąć najwyższy stopień, musicie być pokorni w waszej miłości do mnie. W każdym czasie okażecie cnoty. Okażcie pewność w swojej wierze, jak najbardziej, bo to mi się podoba. Ale nigdy nie wpadajcie w pułapkę uwierzenia, że znacie wszystkie tajemnice Boskiego Królestwa. Wam, jako ludziom urodzonym z grzechem pierworodnym, dopiero czas objawi te tajemnice, moje dzieci. Starajcie się zawsze przyjąć wszystko, nawet próby, które mogę na was zsyłać jako dar ode mnie. Udzielam wszystkich moich darów, by uczynić was silnymi w miłości do mnie. Jestem tak bardzo dumny ze wszystkich moich dzieci, które wierzą we mnie i które okazują mi cześć i szacunek. Także mogę was wtedy podnieść do pełnej chwały raju mojego Ojca. Musicie pragnąć chwały doskonałego zjednoczenia we mnie. Aby tego dokonać, moje dzieci, potrzeba trochę czasu i wymaga to cierpliwości, zanim będziecie w stanie całkowicie oddać mi swoje dusze. Kiedy to nastąpi, staniecie się częścią mojego mistycznego ciała na wieczność. Oddajcie się, moje dzieci, mojej absolutnej, czystej miłości, a nie będziecie musieli nigdy spoglądać do tyłu albo się lękać, bo będziecie bezpieczni w moich ramionach. Bądźcie silni, moje wierne dzieci, nawet w obliczu przeszkód, bo nigdy nie opuszczę moich umiłowanych, oddanych czcicieli. Przenigdy. Wasz kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.